W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zapraszam.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w powiecie inowrocławskim jest rokiem generała Władysława Sikorskiego. Z tej okazji w budynku Starostwa Powiatowego w Inowrocławiu przy ulicy Montewskiej siedemnaście można oglądać wystawę plenerową poświęconą życiu generała Władysława Sikorskiego. Na szesnastu planszach ustawionych na korytarzu na pierwszym piętrze urzędu zobaczyć można generała Władysława Sikorskiego jako polityka i dowódcę, ale też męża i ojca. Odwiedzający budynek starostwa poznają związki Władysława Sikorskiego z powiatem inowrocławskim, jego młodość, okres studencki i czas walki o niepodległość Polski. Zobaczą też generała z czasów drugiej wojny światowej jako wodza naczelnego i premiera. Wystawa niebawem zostanie przeniesiona do budynku starostwa przy Alei Ratuszowej. W Tajemniczym Ogrodzie, czyli oddziale dla dzieci Biblioteki Miejskiej, odbyły się kolejne zajęcia z cyklu Mały Wielki Świat o kulturach dla najmłodszych. Tym razem spotkanie było poświęcone Tybetowi. Ciekawostki o tym zakątku świata przekazała Aneta Muskała z Biblioteki Miejskiej. Dlaczego Tybet? Może tak zapytam. To kraj, który na pewno różni się bardzo od Polski. To właśnie na początek dlaczego?
Oczywiście Tybet, dlatego że jest krajem, który jest, wydaje mi się, najmniej znany przez dzieci. Właśnie tutaj już słyszałam głosy, o, chyba będziemy rozmawiać o Chinach. Nie, rozmawiamy dzisiaj o Tybecie. I tak jak jest nazywany dachem świata, czy trzecim biegunem świata, to tak naprawdę z tego, że Tybet jest takim krajem odrębnym. Jest też bardzo obszarem podatnym na zmiany klimatyczne, na wszystkie zmiany, które zachodzą w środowisku.
Mhm. Czego się dzisiaj dzieci będą mogły dowiedzieć w czasie tych zajęć?
Dzisiaj będziemy rozmawiać ogólnie o kulturze Tybetu, będziemy odwiedzać świątynię, będziemy rozmawiać o kadzidełkach, które mają moc uzdrawiania. Będziemy rozmawiać też o zwierzętach, gatunkach endemicznych, które występują tylko i wyłącznie w Tybecie. Będziemy też odciskać mandale, więc myślę, że będzie to ciekawa propozycja dla najmłodszych.
I na koniec muszę zapytać o strój, bo nie jest przypadkowy.
Tak, strój nie jest przypadkowy. Dzisiaj zgodnie z zajęciami właśnie ubrałam się, żeby pasować do tego tematu. Chociaż strój jest bardziej indyjski niż tybetański, ale te kultury się przenikają nawzajem.
Minął rok od rosyjskiej napaści na Ukrainę. Miasto Inowrocław od początku wojny w różny sposób włączyło się w pomoc uchodźcom. Nie brakowało też akcji solidaryzujących się z obywatelami Ukrainy.
My jako miasto, ale również mieszkańcy Inowrocławia przyłączyli się do akcji pomocy Ukrainie. Było to szczególnie ważne w tych pierwszych miesiącach, ale nie zapominaliśmy o uchodźcach również w kolejnych okresach i cały czas pomagamy. Między innymi przez zakwaterowanie Ukraińców w naszych placówkach, między innymi w zapleczu socjalno-noclegowym przy ulicy Rakowicza. Tam nadal przebywa dwadzieścia sześć osób, to są kobiety z dziećmi. Koordynowaliśmy na początku akcji właśnie zbiórkę tych miejsc i, i zakwaterowań, które byłyby możliwe do właśnie przekazania osób, które szukają takiego lokalu. I nadal w trzynastu miejscach przebywają Ukraińcy. Łącznie jest to ponad trzysta osób. Wiemy, że te osoby już też znalazły zatrudnienie w inowrocławskich firmach, co również jest takim ukłonem od strony z kolei przedsiębiorców w stronę naszych sąsiadów. No i oprócz tego inne działania, różnego rodzaju zbiórki razem z Polskim Czerwonym Krzyżem realizowaliśmy w, między innymi w hali widowiskowo-sportowej, w naszych instytucjach kultury. Te dary były przekazywane bezpośrednio do Ukrainy. Przekazaliśmy też dwa autobusy, oczywiście też z darami w środku różne, różnego rodzaju takie spożywcze rzeczy i, i nie tylko. Także ta pomoc też w takim zakresie się przejawiała. Instytucje kultury nasze chętnie współpracowały też z tymi, którzy chcą coś robić i, i rozwijać się w Inowrocławiu. W szkołach podstawowych i w przedszkolach zostały zapewnione miejsca dla też dzieci ukraińskich i, i tych młodszych w przedszkolach. Tam realizowane były lekcje języka polskiego, oprócz tych standardowych lekcji. Także liczba tych akcji była ogromna i dziękujemy wszystkim, którzy aktywnie się włączyli, bo to były też oddolne inicjatywy. Sektor organizacji pozarządowych bardzo zaangażował się w tę pomoc i wspólnie udało się to wszystko zrealizować.
W ratuszu odbyła się sześćdziesiąta piąta sesja Rady Miejskiej Inowrocławia. Radni rozpatrywali uchwały między innymi z zakresu finansów oraz pomocy społecznej. Uchwalono też apel w sprawie obniżenia stawki podatku V A T za ciepło sieciowe, gaz oraz energię elektryczną. Za nami kolejna sesja. Jakie tym razem uchwały zostały podjęte?
Niewiele uchwał Rada tym razem podjęła, było ich siedem. Oczywiście luty, pierwsze zmiany w uchwale budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Zwiększyliśmy dochody blisko o kwotę siedmiuset tysięcy złotych. Lwia część tej kwoty, bo dwie trzecie to środki, które otrzymaliśmy na realizację zadań związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi pochodzącymi z Ukrainy. To tyle, jeżeli chodzi o budżet. Przyjęliśmy również pakiet uchwał związanych z pomocą społeczną. Radni zapoznali się także ze sprawozdaniem z wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego. Tutaj na wszystkich stopniach spełniliśmy wszystkie warunki. Nauczyciele osiągnęli średnie wymagane ustawami. Rada też podjęła uchwałę związaną z wystąpieniem z apelem do premiera Rzeczpospolitej Polskiej z wnioskiem o podjęcie działań, które zmierzałyby do obniżenia stawki podatku V A T. Głównie tutaj chodzi o, o gaz, energię i ciepło, z dwudziestu trzech procent, które zaczęło obowiązywać od pierwszego stycznia tego roku, do pięciu procent, które obowiązywały do trzydziestego pierwszego grudnia. Obniżenie tej stawki podatku na pewno spowodowałoby no, ulgę w budżetach domowych mieszkańców Inowrocławia, zresztą nie tylko mieszkańców Inowrocławia. No i tu z przykrością muszę stwierdzić, z zaskoczeniem też ogromnym, że nie wszyscy radni głosowali za, za obniżeniem, za tym apelem o obniżenie tej stawki podatku.
W Komendzie Powiatowej Policji w Inowrocławiu odbyły się drzwi otwarte. Dzięki nim zwiedzający dowiedzieli się, jak na co dzień pracuje policja. Drzwi otwarte, jaki jest cel tego przedsięwzięcia?
Przede wszystkim, przede wszystkim chcieliśmy umożliwić osobom, które są zainteresowane wstąpieniem do służby i osobom, które no, deklarują się do wstąpienia do służby, kontakt z nami, tutaj z policjantami. Jak widać, przygotowaliśmy kilka takich stanowisk, w których można się dowiedzieć, czym zajmuje się ta służba, jakie poszczególne zadania realizują poszczególne komórki organizacyjne, ale przede wszystkim też zasięgnąć informacji, jeśli chodzi o kwestie dotyczące złożonych, złożenia dokumentów, terminowości, pewnych wymogów, również jeśli chodzi o test sprawnościowy. No to wszystko ma służyć temu, że zachęcamy do wstąpienia do służby, ale też dzielimy się tymi informacjami, na czym ta służba polega.
Mhm. O, to pokazuje, że praca w policji może być niezwykle interesująca, no to też pewnego rodzaju misja. Jakie tutaj stoiska zostały zorganizowane?
Przede wszystkim z Wydziału Ogólnego są koleżanki, które reprezentują zespół kadry i szkolenia. To jest właśnie ta informacja odnośnie wymogów formalnych dokumentacji. Również jest tutaj stoisko, gdzie tutaj jest policjant ruchu drogowego informujący o zadaniach wykonywanych właśnie przez Tą, ten wydział, również przewodnicy psów służbowych, również tutaj zespół, zespół organizacji służby, ponadto to też technik kryminalistyki. No i chcemy po prostu dzięki temu też jakby tak umożliwić właśnie osobom chętnym kontakt z nami, żeby można było z nami porozmawiać, zasięgnąć informacji, zapytać się, każdego coś innego interesuje na temat tej służby, więc taką możliwość dzisiaj zrobiliśmy.
Jak z zainteresowaniem? Widać, że tutaj zainteresowanych akurat młodzieży nie brakuje.
Dokładnie zadeklarowało swoje przyjście sto dziesięć osób, które tutaj zostały podzielone na takie grupy i dzisiaj od godziny dziesiątej praktycznie do godziny dwunastej trzydzieści będziemy te grupy tutaj gościć. No myślę, że w jakiś sposób spełnimy tutaj też jakby oczekiwania osób, które zainteresują się tą służbą. No i cóż, zapraszamy do służby.
Wszyscy pragniemy powrotu do normalności, którą cieszyliśmy się przed pandemią koronawirusa. Z niepokojem obserwujemy statystyki zakażeń i zgonów w obawie przed kolejnym lockdownem. Czy da się zapobiec kolejnej fali zachorowań? Tak, to jest możliwe dzięki szczepieniom przeciw COVID dziewiętnaście. W Inowrocławiu przez cały czas czynne są punkty szczepień, w których wykwalifikowany personel czeka na każdego, kto zechce wspomóc walkę z koronawirusem. Czy wiesz, że osoby zaszczepione, nawet jeśli zachorują, przejdą chorobę łagodniej, bez konieczności hospitalizacji? Zaszczepieni nie przechodzą kwarantanny po kontakcie z osobą zakażoną. Nie są też wliczane do limitu osób, które obowiązują organizatorów imprez kulturalnych, sportowych i innych społecznych wydarzeń. Mogą również swobodnie podróżować. Inowrocław mówi stop COVID dziewiętnaście. Zaszczep się dla siebie i innych.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.